Halo, halo, dzień dobry! Ale będzie dzisiaj widelec mrowisko, o Jezu! No trudno, słuchajcie, nie chciałem nagrywać do momentu, kiedy się nie skończy ten cały cyrk, bo to już nie jest nawet, to już nawet nie jest sport, to nie jest w ogóle, to nie jest nic, co miało wspólnego z olimpiadą kiedyś. Ale ten vlog będzie poprowadzony w stylu takim, że nie siedzę i nie gadam w pomieszczeniu, tylko gdzieś się przejdziemy. Dzisiaj chcę iść wreszcie na ryby, drugi raz w tym roku albo trzeci. Ale zacznę takim słowem wstępu, bo jest czwartek, to jest dzień wolny. I zobaczcie, prognoza pogody pokazuje mi 23 stopnie, częściowe zachmurzenie, a przede wszystkim jakikolwiek brak opadów. I teraz w kontekście odcinka, nie? No bo to tak jest. Doszliśmy do XXI wieku. Zamierzamy lecieć w kosmos. Lecieć w kosmos na Marsa. Bo w kosmosie już byliśmy. My chcemy lecieć na Marsa, a w XXI wieku, w 2024 roku nie umiemy przewidzieć prognozy pogody? Serio? To ja jeszcze raz pokażę. Odświeżam. 11. Nic. Czy to jest kurwa nic? Tak wygląda nic. Tak wygląda nie nic. Nawet człowiek nie wie, czy chce gdzieś wyjść teraz zanęcić. Bo to już bardzo blisko przyszło. <laughs> Co za gówno. No właśnie, dobrze. Olimpiada w Paryżu. Francja. Boże, jaki piękny kraj. Wydawałoby się wieża Eiffla i tak dalej. Już pomijam tą szopkę z otwarciem. I tę interpretację, czy było to naśmiewanie się z czegoś, czy nie. Ale odbywa się to w kraju. No piękna pogoda. Odbywa się to w kraju, w którym multikulturowość, multinarodowość wyszła im w ten sposób, że ci ludzie boją się wychodzić na ulicę we własnym mieście. Zrobiły się dzielnice uchodźców, zrobiły się dzielnice, w których rządzą przybysze, którzy mieli zasilać tutaj... Nie pójdę zanęcić. Mieli zasilać nam tutaj, znaczy im tutaj gospodarkę, wzmagać się, a w zamian za to nie pykło. Więc Czym jest dzisiaj Francja? Karykaturą tego, co miało świadczyć o tolerancji, o pokazywaniu, jak trzeba być. I to samo... Muszę schować przed deszczem wszystko. I to samo, słuchajcie, tyczy się jakże wspaniałego, tolerancyjnego Berlina, o którym zaraz wam wstawkę zrobię. Żałuję, że nie nagrywałem vloga, jak ostatnio byliśmy w Berlinie, w sumie pierwszy raz na tyle, żeby być na dłuższy czas. Bo w nietanim hotelu na samym wejściu przywitał nas pan w damskiej różowej koszuli, nie ukrywający tego, że jest gejem i okej, ja nie mam naprawdę nic do tego, kto ma jaką orientację. Mówiący o tym, jak tolerancyjnym jest Berlin. To przecież widać po mnie. Ja mówię, okej, wszystko spoko. Po czym drugiego dnia, będąc w tym hotelu, gdzie była strefa spa, dzielna z restauracją, czyli macie taki dziedziniec, tu macie strefę spa za ścianą, przez wielkie szyby widać ludzi w szlafrokach, nie bez szlafroków latających po. My wyszliśmy w szlafrokach z tej strefy usiąść na stolikach. Ten sam pan wychodzi i mówi, że nie wolno tu siedzieć w szlafrokach, bo zniesmacza to innych ludzi. Mówię, kurwa, serio? Czy jest tu gdzieś ukryta kamera? Gość, który mówi o tolerancji, który siedzi w różowej damskiej koszuli, z ładnie zrobionymi damskimi pazurkami i tak dalej, mówi mi o tolerancji w Berlinie, po czym przychodzi i mówi do mnie, że ja nie mogę siedzieć w szlafroku, bo to może obrzydzić innych ludzi, gdzie siedzę przy szybie, za którą ludzie biegają półnago w gaciach. No okej, żyję. No i dochodzi do tej pięknej, jakże iście zjawiskowej olimpiady w Paryżu. No i tutaj ludzkość trochę pobłądziła, bo raz, że my jesteśmy prymitywni, jak czytałem komentarze ludzi takich prostych, którzy się nie zagłębiają w ogóle, o co chodzi, tak świat stał się prymitywny, bo powiedzmy sobie o tym, że kim jest mężczyzna, a kim jest kobieta w kwestii genetycznej. Kobieta XX, mężczyzna XY. Są to chromosomy. I tylko część męska, niestety, ma wpływ na to, uprawiając, współżyjąc z kobietą, przekazując jej swoje nasienie, czy to będzie kobieta, czy to będzie mężczyzna. Kobieta daje swój gen X, a mężczyzna może dać X albo Y. I wtedy powstaje nam mężczyzna albo kobieta. Prawda? Prawda. Czyli mamy mężczyznę i kobietę. Ale na świecie, odkąd prowadzi się badania, około 1,5 do 2% populacji niestety ma problem genetyczny i dochodzi do pewnego problemu już na etapie tworzenia się płodu, gdzie może być tak, że jest XY, a jednak urodzi się nam kobieta przypominająca kobietę, z zewnątrz przy narodzinach mająca żeńskie wstępnie widać organy, ale po latach okazuje się, że niestety coś się gdzieś tam podziało. No i to tak nie jest do końca, bo ma część organów męskich, które wstąpiły w siebie, ale są i na przykład żeńskie nie dadzą rady urodzić dzieci, a męskie produkują testosteron. Okej. No i w tym momencie jakiś dyskurs filozoficzny nastał. Dyskurs, że przecież nie można takich ludzi, jeżeli ona się urodziła kobietą, w sensie taki wpisali w papierach, jeżeli ona poddała się jakimś tam badaniom, które wykazały, że jednak produkuje testosteron, że gdzieś tam jednak no jest jakaś tam choroba, no ale ona jest kobietą, bo ona się tak czuje, bo tak rodzice wychowali, ona nie ma z tym żadnego problemu, to czy należy uznać, że ona jest kobietą i może walczyć z... No to nie wiem, to ja mam takie pytanie. Czy jeżeli będę brał sterydy, niesamowicie dużą ilość sterydów, bo ja taki się czuję się bardziej dobustowany, to mogę walczyć w normalnych walkach z normalnymi mężczyznami? Do czego dążę? Dążę do tego, że w momencie, kiedy kobieta, nawet formalnie, może nie do końca w tym momencie biologicznie, ale formalnie, produkuje testosteron, po prostu ze względu na ten proces, o którym powiedziałem, który się pod różnymi postaciami chorób genetycznych nazywa, jest silniejsza, bo bardziej jej fizyka, budowa anatomiczna jest w stronę mężczyzny, siła, hormony i tak dalej. Może startować i tłuc kobiety jako silna, stuningowana kobieta w imię tolerancji? W imię tego, żeby nie zrazić kogoś dzisiaj? No ludziom dzisiaj się popierdoliło w głowie. Więc tak to wygląda. Czym jest tolerancja? Kiedyś tolerancja to było dla mnie takie słowo bardzo fajne, dość ważne w życiu, bo jeżeli ktoś miał odmienne poglądy religijne, kulturowe, a nawet był innej orientacji, to mi on nie przeszkadzał. Absolutnie nie. Mogłem z nim zamienić słowo, pogadać, nawet być kolegami, jeżeli nie wchodziło na temat klinczu na zasadzie moja jest racja i tak dalej, i tak dalej. Mam znajomych, którzy nie jedzą mięsa, mają swoje powody, po prostu na ten temat się nie kłócimy, nie wchodzimy. Każdy ma swój punkt widzenia. Ale dziś, i teraz jesteśmy tego świadkami, od 5-6 lat, słowo tolerancja stało się niesamowitym mieczem. Stało się mieczem, który jest lekiem na wszystko. Jeżeli dzisiaj osoba bez żadnych zaburzeń genetycznych, osoba, która w pełni urodziła się XX, czyli jest kobietą, nie ma żadnych zaburzeń genetycznych, stwierdzi, Że jest osobą, która nie identyfikuje się z żadną płcią, my mamy to uszanować, bo ktoś ma kurwa kaprys zabłysnąć. Po prostu ktoś ma kaprys zabłysnąć, nie ma ku temu żadnej podstawy, ktoś po prostu pokazuje siebie jako osobę, która chce być inna, bo on chce manifestować swoją inność. Doszliśmy do głupich czasów, bardzo głupich czasów, w których nie mamy co robić z wolnym czasem i społeczeństwo i świat skupia się na takich pierdołach, które są oczywistościami i można by to zrobić naprawdę w sposób normalny, żeby już uciąć te wszystkie problemy, ale nie. My staramy się od nowa zrobić matkę naturę. Słuchajcie, no nie da się. Kobieta to jest kobieta, genetycznie mężczyzna to jest mężczyzna. Uwarunkowanie to technicznie jest już od milionów lat. Dlaczego? Dlatego, że kobieta była stworzona przez matkę naturę do rodzenia dzieci, więc ma inną budowę anatomiczną, inną gospodarkę hormonalną. Mężczyzna z założenia miał być silniejszy jako samiec, który zdobywa pożywienie, broni tej rodziny, czy po prostu z takich, a nie innych względów. Więc nie można robić takich rzeczy i nie można tolerować. A dlaczego mówię, że trochę się w naszym społeczeństwie popierdoliło? Bo czytając komentarze o tej bokserce, co tam stłukła tą inną bokserkę, co się na początku popłakały, to ludzie nie dopuszczali w ogóle, to pokazuje brak jakiejkolwiek edukacji, że ktoś, kto się urodził kobietą w nomenklaturze współczesnej identyfikacji płci, bo jeśli się płeć identyfikuje na zasadzie urodziło się dziecko, o patrzcie, ma brzoskwinkę, no to jest Karynka. Ma bananka, to jest Brajanek. No, potem się okazuje, że jest mały procent, gdzie może nastąpić pomyłka, bo te organy zewnętrzne, a są jeszcze wewnętrzne, czyli mamy dwa zestawy narządów. No tak się zdarza. No to teraz ci ludzie się pomylili, że jeżeli ktoś nie spełnia badań hormonalnych, albo jest XY, ale wygląda jak kobieta, a się nie przerobił w żaden sposób, po prostu, to może być jakaś choroba, jakiś błąd genetyczny, choroba normalnie występująca u wielu gatunków na ziemi, ssaków, takich jak my jesteśmy ssakami, to ci ludzie od razu wyzywali, uniżali, wykazywali się totalnym brakiem tolerancji dla danej osoby, nie dla danej sytuacji, bo dana sytuacja była <clears throat> kuriozalna. Ci ludzie się wykazywali totalnym brakiem, od razu robili memy z niemiecką pływaczką, której było widać fistaszka. No takie życie, <laughs> takie rzeczy też się niestety tam zdarzały. I to jest problem. Nie? Problemem jest na przykład to, że dzisiaj w momencie, kiedy osoby, które urodziły się z zaburzeniem płci, mają dwa zestawy organów, albo kobiece, a mają męskie, albo męskie, a mają kobiece, nie wybrały swojej drogi w życiu, chcemy być bardzo tolerancyjni i w ten temat nie brnimy. Ale jest jeszcze większy problem.
O którym trzeba powiedzieć. Mamy ludzi, którzy urodzili się z jakimś zaburzeniem płciowym, genetycznym i tak dalej. Wybrali w swoim życiu. Urodzili się mężczyzną, ale czuli się kobietą i badania genetyczne to potwierdziły, psychologiczne i tak dalej. Postanowili przejść tranzycję, zmianę płci. I dzisiaj formalnie w dowodzie są kobietą. Chory czas, nie? Nie, po prostu taki postęp technologii. Ale czy taka osoba, która się urodziła fizycznie mężczyzną, produkowała testosteron, budową jest zupełnie inna niż kobieta fizyczną, może startować z kobietami w zawodach światowych i tak dalej. I odwrotna sytuacja, nie? No nie. To dlaczego kobieta, a pokażcie mi takie, która urodziła się kobietą, ale okazało się, że jest błąd, o którym mówiłem, przeszła tranzycję i stała się mężczyzną, nie startuje z strongmanami, nie startuje z bokserami. Ja wam powiem dlaczego. Najzwyczajniej po prostu jej budowa genetyczna by na to kurwa jego mać nie pozwalała, żeby osiągnąć w tym sukces. Bo nie, to tylko działa w tą drugą stronę. No i achy, i ochy, i wylecieli, wiecie, politycy, a Konfederacja, a Lewica, a to, a tamto. I mi się po prostu już od tego kurwa żygać chce. Ludzie, którzy doprowadzili w Europie do tego, że multikulturowość, różnorodność narodów przejęła władzę. Ludzie się boją we własnych krajach, Niemcy. Wielka Brytania, to się nawet w telewizji nie pokazuje, bo to jest niepoprawne politycznie. Dochodzi do zamieszek, gdzie po prostu ludzie mają dość. Bo byli otwarci, chcieli być tolerancyjni. Przyjechali ludzie o innych kulturach. Nagle okazało się, że żyją tylko na socjalach w większości, wykańczają ten system, są niemili, niesympatyczni. W Polsce też się tak zaczyna. Ostatnio doszło do bardzo niefajnego zdarzenia pod Warszawą, gdzie kilku obywateli innego kraju, tak to nazwijmy, dokonało po prostu gwałtu na Polsce, zbiorowego. I to wszystko powoduje, że my się gdzieś wszystkim zabłądziliśmy. Tolerancja znaczy tolerować. To nie znaczy, że mniejszość, bo formalnie to jest mniejszość. Jeżeli jest 1,7% formalnie osób tak zwanej trzeciej płci, no bo tak to trzeba nazwać genetycznie, to jest trzecia płeć, no bo tak się urodziło genetycznie taka osoba. Urodziło jako ono, no bo nie wiadomo, ma i te, i te narządy i nie wybrało, no to okej, niech będzie tą trzecią płcią. Ale niech ta trzecia płeć nie narzuca wszystkim innym, co jest poprawne, a co nie. Jeżeli są formy języka polskiego, to nie zmieniamy języka polskiego, dlatego że z tych 1,7% znalazło się 0,3%, które chce stwierdzić, że ono jeszcze nie wybrało i nie wybierze i zostanie trzecią płcią. No to niech zostanie, nie ma problemu.
Będziesz ono. Ale już nie każ mi wymyślać form, wiecie, językowych. To jakieś straszne gówno wyszło teraz, nie? I co najlepsze z tym gównem? Ja biorę pełną odpowiedzialność za słowo gówno. Gówno wyszło z tego, że bardzo dużo ludzi, którzy nie mają w życiu co robić, są zakompleksieni, niewychowani, rodzice nie poświęcali im uwagi, spędzali czas przed komputerem, wpadali w stany depresyjne, popełniali próby samobójcze, tylko po to, żeby zwrócić uwagę świata na siebie, że oni istnieją. Bo chcą być tolerowani, znaczy chcą być nietolerowani, oni nie mieli, wiecie, żadnych problemów. Nagle w momencie, kiedy stwarza się taka sytuacja, jak jest teraz, gdzie dochodzimy do jakiejś ściany, w której przekraczamy pewne normy przez setki lat uznane społecznie, powstają ludzie znikąd, którzy krzyczą i manifestują tylko po to, żeby poczuć się docenieni. Myślą, że jeżeli będą walczyć z systemem, który z nimi nie walczył, to oni będą fajniejsi. No i mamy sytuację, w której osoby nie mające problemów żadnych genetycznych, osoby nie mające nawet żadnego zaburzenia, czyli czujące się kobietą, mężczyzną i tak dalej, dla fanu wpadają na jakieś dziwne pomysły, całe życie się nakręcają i nagle oznajmiają, że ona to jest ono, albo on to jest ono, albo dzień dobry, mam Marika, to jest mój chłopak Tim, Tim jest gejem, a to jest chłopak Tima, też jest gejem, ale Tim dla mnie jest nie gejem, a oni sobie... <laughs> Takie rzeczy się dzieją, rozumiecie? Więc ja powiem tak, myśmy się trochę wszyscy rozbrykali, ale to w głównej mierze zasługa internetu. Internetu, bo słuchajcie, to, że są geje i lesbijki, to przecież jest nic złego. Nic. Ale dopiero kiedy internet dał możliwość ludziom komunikowania się ze sobą na całym świecie bez żadnych ograniczeń, doszło do sytuacji, w której ci ludzie, czasami mocno zaburzeni psychologicznie, manifestują bez żadnej potrzeby, prowokują, atakują ludzi mniej inteligentnych, bo ci mniej inteligentni po prostu dają się sprowokować i powstają jakieś dziwne zadymy. I tak nie powinno być. I nie dobrnę w tym odcinku do tego, czy jeżeli... No bo na przykład dla mnie niesprawiedliwością pewnego rodzaju jest to, że jeżeli ktoś się urodził i jest innej orientacji płciowej i wiąże się partnerka z partnerką, partner z partnerem, to dla mnie nienormalnym jest to, że nie mogą po sobie dziedziczyć.
Ale już nie wejdę w dyskurs, czy związek małżeński to jest okej w tym przypadku, bo nie wejdę w ten dyskurs. Nie wejdę w dyskurs, czy fajnie jest to, że mogą gdzieś tam w krajach innych adoptować dzieci i dziecko się wychowuje w rodzinie tata, tata, albo w rodzinie mama, mama, bo absolutnie to jest dla mnie nie do dyskutowania, bo mnie zeżrą tutaj po prostu ludzie. No bo tak, ale są pewne rzeczy, które można zmienić, nie? Ale na miłość boską nie używajmy słowa tolerancja jako miecza przeciwko naszym ułomnościom, bo nam w życiu nie wyszło. Bo my w życiu czujemy się źle i nagle znajdujemy moment, w którym możemy coś zamanifestować. I stąd dochodzi do sytuacji, gdzie w ubiegłym roku, to jest w ogóle genialne słowo, pewna pani w Wielkiej Brytanii od zawsze czegoś jej brakowało i miała bardzo duże zaburzenie psychologiczne, psychiczne już nawet, i czuła się osobą trans niepełnosprawną, w sensie, że no, tak się dzisiaj mówi, nie? Że ja na przykład czuję się transfinansową, bo no, czuję się bogato, a jestem zamknięty w ciele i w życiu biedaka, nie? I taka pani z Wielkiej Brytanii czuła się osobą trans niepełnosprawną, czy jak to tak nazwać, bo była zdrowa całe życie, ale całe życie chciała być osobą niepełnosprawną. Rozumiecie? To, co ludzie przeżywają jako horror, bo nie mieli na to wpływu, ona po prostu chciała i się to marzyło. Znalazła sobie psychologa, który tak się zafascynował tym wszystkim, że pomógł jej w tym. I ona chciała być niewidomą. I ten gościu, czy ta gościuwa pomógł jej się oślepić. I ta laska teraz jest do końca życia niewidomą. Do tego stopnia doszliśmy. Doszliśmy do stopnia, gdzie bez problemu, naprawdę otwarcie, ludzie wstępują w związki na świecie małżeńskie z lalkami. Doszliśmy do czasów, w których taka sensacja obiega świat i ja mogę śmiało powiedzieć, że czuję się, tak jak powiedziałem to ostatnio na Facebooku, zrobiłem taką rolkę na moim prywatnym Facebooku Michał Jesionowski dla żartu. Ktoś już zrobił taką, powieliłem w inny sposób, potem ktoś się czuł osobą transalkoholową, no bo wiecie, no, jakby to piwo nie jest piwem, bo ten chmiel identyfikował się jako coś innego, nie? No ja tak samo zrobiłem, że czuję się weganinem, weganem czy wegetarianinem, bo ta kiełbasa, którą jem, to ta świnia identyfikowała się jako pomidor. Do takich czasów doszliśmy, w których tak jest. Więc niestety mam nadzieję, że ta łajba kiedyś zawróci z tego kursu, że możemy tworzyć społeczeństwo na świecie, które jest dla siebie jakoś wyrozumiałe i rozumie problemy, ale nie w momencie, w którym naprawdę mała grupa ludzi stara się w imię Wolności, jakby co najmniej pacyfikowano ich, jakby co najmniej robiono im krzywdę, a w większości przypadków tak nie jest, bo umówmy się, że te wszystkie akcje tych aktywistów, tych ludzi, którzy protestują, to są ludzie tak zaburzeni w głowie, że oni potrafili prowokować sami specjalnie, wychodzili na marsze, gdzie owszem, zbierali się kibole wokół marszów, ale nic nie robili. Tamci w nich kamieniami rzucali tylko po to, żeby sprowokować. I ja też miałem taką sytuację z takim łysym pajacem z TikToka z 2 lata temu. Gość był genialny w obrażaniu wszystkich. No ale wiecie, był gejem. No i co w tym złego? A nic. Dzisiaj bycie gejem znaczy mieć więcej praw niż osoba normalna, przynajmniej w społeczeństwach, w społecznościach medialnych. Dlaczego? Dlatego, że oto rzekomy gościu, oni tam chyba mieli coś z fryzjerstwem czy z tatuatorstwem wspólnego, nie pamiętam, potrafił objeżdżać wszystkich ludzi, wyśmiewać ludzi, którzy pracują w Biedronkach, w Żabkach, że im w życiu nie wyszło, że są nieudacznikami, ale kiedy tylko się mu odpowiedziało, zrobiło się film kontrujący, mówiąc, że to nieelegancko i tak dalej, on od razu z armią swoich ludków zgłaszał to jako brak tolerancji i dyskryminacja. Dyskryminacja! I do takiej sytuacji dochodzi, że większość tych prowokacji jest robiona przez ludzi, którzy mają po prostu zaburzenia psychiczne. I człowiek, który jest gejem, manifestuje i obraża wszystkich żyjących dookoła za to, że im nie wyszło w życiu, a on jest może trochę lepszy. Jeżeli mu się powie w twarz, że nie, mylisz się, ale nie obraża się go z powodu jego orientacji, nie, po prostu się mu mówi, że nie ma racji, to on uważa się dyskryminowanym. I na tym dzisiaj polega słowo dyskryminacja i tolerancja. I niestety, wierzcie w to lub nie, taka jest pieprzona prawda. Ale lepiej, ja wam to wygoogluję u siebie na TikToku.
Creme pracowników. Menadżerem studia jest pracownik Biedronki.
I co, to, że ktoś pracował w Biedrze, to znaczy, że jest gorszym od ciebie? Co, znowu zablokujesz mojego TikToka, bo powiesz, że jestem mową nienawiści, mówiąc prawdę, gdy naśmiewasz się z biednych Polaków, samemu tak naprawdę nic sobą nie reprezentując? Słuchaj, ja ci mordeczko powiem, ludzie osiągnęli więcej czasami niż ty osiągnąłeś w życiu i... Tak, to tak było. Już ta osoba nie istnieje.
To jest creme de la creme.
Ta osoba gdzieś tam nie istnieje, nie działa, ale tak, wchodził, obrażał, robił tak, a nie inaczej. A potem, jeżeli się tylko zwróciło uwagę, że robi brzydko, że obraża ludzi niewinnych, zgłaszali taką mowę nienawiści. Tak działa Facebook, tak działa TikTok, tak działa Instagram, tak działa YouTube. Przecież jakby jakaś grupa psycholi dosłownie, którzy właśnie będą identyfikowali się jako warzywo.
Czekajcie, wrócę do początku odcinka, bo minęło 20 parę minut, może z przerwami 25. Czy coś się zmieniło w prognozie pogody w XXI wieku? O, teraz <laughs> Wow! No co ty nie powiesz? Burza. No dobra. Więc tak to wygląda, że jakby jakaś grupa identyfikująca się jako pomidory, warzywa, czy po prostu nudząca się i chcąca zamanifestować swoje życie, tak te durnie przyklejające się do asfaltu, chociaż ja myślę, że tam jest głębsza koligacja w tym wszystkim, by chcieli, to by ten film też zgłosili. Albo YouTube sam go zaraz wytnie, bo nie wolno. No ale wy wiecie jedną rzecz. Ludziom dzisiaj się już naprawdę popierdzieliło w głowach. Ja uważam, i to jest moje prywatne zdanie, to co dzisiaj wyraziłem, że absolutnie osoba, która urodziła się z zaburzeniami genetycznymi, czyli urodziła się jako kobieta, ale niestety cała genetyka wykazuje, że jest mężczyzną albo produkuje testosteron, jest silniejsza, jest po prostu fizycznie mężczyzną z waginą, no to jest problem. Jeżeli mężczyzna poddał się tranzycji, no bo z takich, a nie innych przyczyn i dzisiaj jest kobietą i chce startować w żeńskich dyscyplinach, no to jest trochę jak bicie, walka dwumetrowego Michała z mini-Majkiem, którego pozdrawiam serdecznie, bez tutaj urazy, ale to nie ma sensu. To nie ma sensu. To niech te wszystkie kobiety, które przerobiły się na mężczyzn, startują w kategoriach wagowych podnoszenia ciężarów, boksu i tak dalej, i tak dalej. Nie szprycując się niczym oczywiście dodatkowo. I to na tym po prostu polega. A całe igrzyska w Francji pokazały, jak bardzo dużą hipokryzją wykazał się kraj, jakim jest Francja, Niemcy i cała kolorowa Europa, która sama już się we wszystkim pogubiła, bo cóż, przecież żeby odbyły się te igrzyska we Francji, to wszystkich emigrantów, którzy byli gdzieś w tych ładniejszych dzielnicach, na chwilę igrzysk wyprowadzano robili im tam specjalne miejsca. I tak to niestety wygląda. Tak się to na nas zemściło i teraz każdy myśli, jak się z tego wymiksować. Ale jeszcze machamy flagą, że wszyscy jesteśmy okej, tolerancyjni i tak dalej. Tak, tolerancja to jest akceptacja, a nie słowo, które jest narzędziem do tego, żeby zrobić po prostu drugiej osobie krzywdę. Czyli prowokować samemu, wyzywać, obrażać, a na koniec, kiedy się tej osobie zwróci uwagę, powiedzieć, ty nietolerancyjna świnio. No, to tak nie można. Dajcie znaka, co wy o tym myślicie. Się łysy odpalił. O, poczekajcie. Następny vlogasek, ten miał być na grzybach i na rybach, ale no, nie mogę nigdzie wyjść. Następny vlogasek będzie na temat tego, co się dzieje w internecie teraz. Marconie, Zelmery, Hice, Cheesy i te wszystkie inne patologiczne gówna, które teraz wychodzą. Oj, się z chęcią po tym przejadę. Trzymajcie się. Cześć!